Ta historia wydarzyła się naprawdę. Lafayette w Luizjanie spało spokojnie. W domach słychać było tylko dźwięk klimatyzatorów i świerszcze, które znały swój rytm. W jednym z domów, przy ulicy, gdzie trawa pachniała ciepłem dnia, nagle rozległ się krzyk. Krzyk, który nie należał do dziecka budzącego się ze snu. Krzyk człowieka w ogniu. To, co ta rodzina odkryje w ciągu najbliższych tygodni, zmieni ich życie na zawsze. I może zmienić wszystko, co myślisz o śmierci. Andrea wbiegła do pokoju. Mały James siedział na łóżku, dłonie uniesione, jakby chciał coś osłonić. Oczy miał szeroko otwarte, a jego oddech rwał się w nierównych porcjach. Samolot się pali! Krzyczał dwuletni chłopiec. Mały człowiek nie może się wydostać. Bruce zapalił światło. Na ścianach zatańczyły cienie zabawek, małe samoloty, które w dzień wisiały spokojnie nad biurkiem. Andrea objęła go ramionami, powtarzając, że to tylko sen. James potrząsnął głową. To nie był sen. To było naprawdę. Następnej nocy znów się obudził. Tym razem wcześniej. Siedział na łóżku cicho, jakby nasłuchiwał, czy płomienie jeszcze tam są. Samolot spadał, powiedział. Leciałem i nie mogłem się wydostać. Andrea spojrzała na Bruce'a. Nie mieli już słów. Dziecko miało zaledwie dwa lata. W ciągu dnia James był taki jak inne dzieci. Lubił chodzić boso po trawie. Lubił, gdy matka czytała mu książki o zwierzętach, ale gdy brał do rąk samoloty, jego dłonie zmieniały się, poruszały się szybko, precyzyjnie, jakby znały zasady, których nikt mu nie tłumaczył. Czasem przed zabawą kładł rękę na jednym z modeli i mówił półgłosem: „Dobrze, jesteś gotowy”. Rodzice uznali to za dziecięcą fantazję. Aż do tego dnia w sklepie z zabawkami. Andrea podała mu mały samolot i powiedziała: „Spójrz, pod nim jest bomba”. James popatrzył na nią poważnie. „To nie bomba, mamusiu. To zbiornik typu dwopę”. Słowo było dziwne, ale wypowiedziane pewnie. Bruce sprawdził w internecie tej samej nocy. Zbiornik zrzutowy. Dodatkowy pojemnik na paliwo używany w samolotach bojowych. Dziecko miało wtedy zaledwie dwa lata. Koszmary wracały. Czasem kilka razy w tygodniu. Samolot się pali. Człowiek nie może się wydostać. Za każdym razem to samo zdanie. Ten sam ton głosu. Jakby wciąż trwała walka, której nie udało się zakończyć. Andrea nauczyła się budzić tuż przed nim. Jakby znała rytm nocy. Bruce siedział obok, próbując znaleźć logikę tam, gdzie jej nie było. Nie lubił rzeczy, których nie da się naprawić. Pewnego popołudnia James rozłożył swoje samoloty na dywanie.
Nie ustawił ich przypadkowo. Każdy miał swoje miejsce. Jeden z nich odsunął od reszty, lekko przechylony. Ten leciał krzywo, powiedział. Podwozie się nie schowało. Skąd to wiesz? Spytała Andrea. Bo to mój samolot, odparł i wzruszył ramionami. Leciałem nim nad oceanem. Na rysunkach Jamesa coraz częściej pojawiał się ogień. Linie proste przecinane czarnym dymem. Na jednym kartonie wśród płomieni widniał drobny kształt człowieka. Andrea schowała rysunki do teczki, której nie chciała więcej otwierać. Pewnego ranka James narysował coś innego. Pokład, linie równe, jakby rysował z pamięci. Na brzegu napisał słowo, nieporadnie, ale wyraźnie, Natoma. Bruce spojrzał na literki. Co to znaczy? Zapytał James, wzruszył ramionami. To statek. Taki, co nosi lotnisko. Ojciec usiadł przy komputerze, gdy dom już spał. Wpisał litery U S S Natoma Bay, lotniskowiec z czasów drugiej wojny światowej. Brał udział w bitwie o Iwo Jimę. Bruce zamknął oczy. Czuł, jak coś ciężkiego przesuwa się w jego głowie. Następnego ranka zapytał ostrożnie. James, pamiętasz, kto jeszcze tam był? Chłopiec odpowiedział bez wahania. Jack Larsen. On był obok mnie. Bruce szukał długo. W archiwach, w starych listach, wśród zapomnianych raportów znalazł Jack Larsen. Pilot z Natoma Bay. Przeżył, ale był też inny. James McCready Houston junior Zginął w wieku dwudziestu jeden lat, zestrzelony nad oceanem w pobliżu Iwo Jimy. Świadkowie widzieli, jak jego samolot eksplodował. Tej nocy Bruce nie spał. Siedział w salonie, światło z monitora odbijało się w szybie, z pokoju obok dobiegał równy oddech dziecka. Andrea przyszła cicho. Wzięła go za rękę, nie pytała. Wiedziała, że nie ma już czego szukać w przypadkach. Za oknem nad Lafayette przeszedł samolot pasażerski. Dźwięk silnika niósł się po niebie. Długi i niski James przewrócił się w łóżku i wyszeptał przez sen. Lecimy z powrotem. I wtedy Bruce zrozumiał, że to, co wróciło, nigdy nie przestało lecieć. Ale to, co odkryje następnego dnia, sprawi, że będzie musiał zadzwonić do osoby, do której zadzwonić nie powinien być w stanie, do siostry zmarłego pilota. Poranki w Luizjanie pachną kawą i ciepłym światłem. Ale tego dnia Bruce obudził się o świcie, bo znalazł coś, czego znaleźć nie powinien. Laptop czekał na kuchennym stole obok notatnika, w którym przez ostatnie tygodnie zapisywał słowa swojego syna, Natoma, Jack Larsen, mały człowiek.
Trzy hasła, które nie dawały mu spokoju. Przez lata wierzył w porządek. W to, że każda przyczyna ma swój skutek, a wszystko, czego nie da się wytłumaczyć, po prostu nie zostało jeszcze zrozumiane, ale teraz to zdanie zaczynało się łamać, bo to, co mówił jego syn, nie brzmiało jak zabawa, brzmiało jak wspomnienie. Bruce otworzył przeglądarkę i wpisał pierwsze słowo U S S Natoma Bay. Obraz pojawił się na ekranie. Stalowy kadłub, długi jak wspomnienie, lotniskowiec eskortowy z czasów drugiej wojny światowej. Stacjonował na Pacyfiku, brał udział w bitwie o Iwo Jimę, przewijał kolejne strony, raporty, daty i nagle nazwisko Jack Larsen, pilot, ocalony z jednostki. Natoma Bay Bruce odsunął się od monitora. Słowo Jack zabrzmiało w jego głowie tak samo, jak wypowiedział je mały James, cicho, z pewnością, jak ktoś, kto nie zgaduje, jak ktoś, kto pamięta. Tego wieczoru, przy kolacji, Bruce spojrzał na syna, James przesuwał palcem po krawędzi talerza, jakby wyznaczał na nim trasę. James, a pamiętasz, jak się nazywałeś tam w samolocie? Chłopiec zamyślił się na chwilę, potem spojrzał prosto w oczy ojca. James, odpowiedział. Tak samo. To zdanie zawisło w powietrzu. Ciężkie jak powrót. Po kilku dniach Bruce natrafił na raport lotniczy z tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Nazwisko James McCready. Houston Junior, pilot marynarki Stanów Zjednoczonych, zginął. Podczas misji nad Iwo Jimą zestrzelony przez japońskie działa przeciwlotnicze. Samolot typu Corsair eksplodował w powietrzu. Świadkowie widzieli, jak spadał w płomieniach. W tym momencie wszystkie słowa dziecka, ogień, ocean, mały człowiek nie może się wydostać, zaczęły układać się w historię, niewymyśloną, pamiętaną. Wieczorem Bruce siedział w garażu. Na stole leżały kartki z rysunkami Jamesa. Samoloty, dym, fale. Wziął jedną do ręki. W prawym rogu widniały dwa napisy. Jack Larsen i Natoma. Nie umiał tego wyjaśnić. Nie chciał jeszcze wierzyć, ale coś w środku już wiedziało. Andrea przyszła cicho. Usiadła obok. Myślisz, że on mógł... Bruce nie pozwolił jej dokończyć. Nie wiem, odpowiedział. Ale jeśli to wszystko prawda, muszę to sprawdzić. Nazajutrz zadzwonił do Stowarzyszenia Weteranów, które archiwizowało misję z Natoma Bay. W głosie mężczyzny po drugiej stronie brzmiały lata i doświadczenie. Tak, James Huston był jednym z naszych pilotów. Zginął przy Iwo Jimie. A pan mówi, że pański syn zna jego imię? Bruce nie odpowiedział od razu. Patrzył na swoje dłonie, które lekko drżały. Nie tylko imię. On zna też szczegóły, których nie powinien znać. Po chwili ciszy mężczyzna z archiwum powiedział spokojnie. Proszę pana, przez tyle lat widziałem wiele dziwnych rzeczy, ale tego jeszcze nie słyszałem. Tego wieczoru Bruce otworzył stare mapy. Na jednej z nich cienkim długopisem zaznaczył punkt na oceanie. Miejsce, gdzie zginął Huston, obok napisał początek. Nie wiedział jeszcze, że to będzie także koniec pewnej niewiedzy. W nocy długo nie mógł zasnąć. W uszach słyszał echo dziecięcego głosu. Samolot się pali. Mały człowiek nie może się wydostać, a w środku, mimo strachu, pojawiło się coś nowego. Nie wiara, nie pewność, tylko potrzeba zrozumienia. Wtedy Bruce Leininger przestał być tylko ojcem, zaczął być świadkiem. Ale nic nie przygotowało go na to, co stanie się, gdy jego syn spotka siostrę zmarłego pilota, kobietę, która nie widziała brata od sześćdziesięciu lat. Czasem prawda jest jak puzzle, możesz mieć wszystkie elementy, ale dopóki nie zobaczyłeś całości, nie wiesz, co patrzysz na obraz. Bruce miał już prawie wszystkie kawałki, brakowało tylko jednego świadka, który pamięta. Słońce stało wysoko, a w domu Leiningerów panowała cisza. Bruce siedział przy biurku. Ekran laptopa pulsował bladym światłem. W dłoni trzymał wydrukowany raport wojskowy. Nazwisko, które od kilku dni nie dawało mu spokoju. Wreszcie miało twarz: James McCready Houston junior, pilot marynarki. Dwudziestoletni mężczyzna z Pensylwanii zginął w ogniu. Za drzwiami słyszał głos syna, miękki, skupiony, jakby z kimś rozmawiał. Muszę wystartować. Jeszcze raz. Tylko raz zajrzał do pokoju. James siedział na podłodze otoczony samolotami. Ustawiał je w równe szeregi, jakby przygotowywał misję. Kto to mówił, James? Zapytał spokojnie. Chłopiec nie oderwał wzroku od zabawek. Ja, wtedy! Spojrzał w górę. Zginąłem, bo silnik się zapalił. Bruce poczuł, jak powietrze gęstnieje. Wyszedł z pokoju. Nie mógł oddychać. Wieczorem rozłożył przed sobą mapy i stare fotografie lotnicze. Szukał punktu na oceanie, o którym wspominał James, w pobliżu Iwo Jimy. Powtarzał w myślach. Tam właśnie zginął Houston. Tam spadł samolot, o którym śnił jego syn. Andrea siedziała obok, w ciszy. Na stole leżał rysunek Jamesa, płonący myśliwiec, rozbity o fale. Zobacz, powiedziała cicho.
On zawsze rysuje ten sam kształt skrzydeł. Bruce zmrużył oczy. To był Corsair. Dokładnie taki, jakim latał Huston. Nie mogli już tego ignorować. Kilka dni później Bruce skontaktował się z żyjącą siostrą Jamesa Hustona, Ann Baron. Nie wiedział, jak zacząć rozmowę. Pani Baron, to zabrzmi dziwnie, ale mój syn mówi, że... że kiedyś był pani bratem. Po drugiej stronie zapadła długa cisza. Potem kobieta odparła. Proszę przyjechać. Chcę go zobaczyć. To, co wydarzy się podczas tego spotkania, zmieni wszystko, bo Ann Baron pamięta rzeczy, których nikt nigdy nie opublikował. Rzeczy, które zna tylko rodzina. Spotkali się w małym domu w Pensylwanii. Ann była już starsza, ale jej spojrzenie miało ten sam cień, który Bruce widział u swojego syna. Spojrzenie kogoś, kto zna stratę. James wszedł powoli. Nie było w nim nieśmiałości, raczej spokój. Rozejrzał się po pokoju, po ścianach, po półkach, zatrzymał się przed obrazem. Mama to namalowała, powiedział. Ciebie. Jak miałaś dwa lata? Ann zamarła. Nikt spoza rodziny nie mógł tego wiedzieć. Nawet Bruce nie znał tej historii. Usiedli razem przy stole. Ann pokazała mu stare fotografie. James wskazywał po kolei. To wujek Leon, to tata, zatrzymał się. On za dużo pił, Ann zakryła usta dłonią. Nie zaprzeczyła. A to kto? Zapytał Bruce, pokazując zdjęcie grupowe z lotniskowca. James dotknął palcem jednego z mężczyzn. To Jack Larsen. On był tam, kiedy umarłem. Cisza była długa i ciężka. Nikt nie śmiał jej przerwać. Po spotkaniu Ann napisała list. Nie wiem, jak to możliwe, ale on wie za dużo. On pamięta. Nie przez słowa, ale przez sposób, w jaki patrzy. Bruce czytał ten list wielokrotnie. Z każdym zdaniem jego sceptycyzm topniał. Z każdym słowem rozumiał, że to nie bajka, tylko echo, żywe, wciąż drżące. Później, w gabinecie, Bruce skontaktował się z doktorem Jimem Tuckerem z Uniwersytetu w Wirginii, następcą doktora Iana Stevensona, który przez dziesięciolecia badał podobne przypadki dzieci pamiętających poprzednie życia. Tucker słuchał uważnie, nie przerywał. Kiedy Bruce skończył opowieść, naukowiec powiedział spokojnie: Pański syn mówi rzeczy, których nie da się wytłumaczyć przypadkiem. Potem dodał: w takich historiach prawda i tajemnica idą obok siebie.
Proszę je zostawić w spokoju. Nocą Bruce wszedł do pokoju syna. James spał, trzymając w dłoni mały samolot. Na jego twarzy nie było już lęku. Oddech był równy, spokojny. Bruce usiadł na krześle. Patrzył długo. Zrozumiał, że przestał szukać dowodów, bo dowód spał właśnie przed nim, nie na papierze. W ciele, które pamiętało niebo. Ale była jeszcze jedna rzecz, którą musiał zrobić. Jedna podróż, która mogła zakończyć krzyk w nocy. Podróż na ocean, gdzie zginął James Huston tam, gdzie zaczęło się wszystko. Morze Pacyfiku było tego dnia gładkie jak stal. Niebo miało kolor blizny po ogniu. Na pokładzie małego statku stał chłopiec, już nie maluch, ale jeszcze nie nastolatek. W dłoniach trzymał bukiet białych kwiatów, które drżały od wiatru. Obok niego Bruce i Andrea milczeli, bo w takich miejscach nie wypowiada się niczego, co można zniszczyć dźwiękiem. To była ta sama wyspa, Chichijima, niedaleko stąd w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku zginął James Huston junior Teraz jego historia miała się domknąć. W dłoniach chłopca, który pamiętał jego lot. Woda była spokojna, gdy kapitan wyłączył silnik. Statek dryfował, a morze pachniało solą i czymś starym, co znało wszystkie ludzkie słowa. James podszedł do relingu. Przez chwilę patrzył w głąb, jakby coś tam było. Nie ruinę. Nie wrak, coś żywego tu, powiedział cicho. To tutaj się skończyło. Andrea dotknęła jego ramienia. Nie płakała, nie mogła. Łzy miałyby w sobie zbyt wiele czasu. A to, co działo się teraz, należało do ciszy. Bruce trzymał w ręku małą urnę. Nie z prochami, lecz z ziemią przywiezioną z Lafayette. Z ich domu? Z miejsca, gdzie zaczęła się pamięć, podał ją synowi. James wysypał garść ziemi do morza. Ziemia i sól połączyły się w jedną plamę, która zaraz zniknęła. Wracam, wyszeptał. Ale już nie do tamtego miejsca. Wiatr uniósł jego słowa i rozciął je na tysiąc drobinek. Przez chwilę Bruce miał wrażenie, że usłyszał odpowiedź. Nie z morza. Z wewnątrz ciszy. Potem James rozłożył dłonie, wypuścił kwiaty. Unosiły się lekko, kołysały na fali. Jedne odpływały dalej, inne zatrzymywały się przy burcie, jakby nie chciały odejść. Chłopiec patrzył, aż wszystkie zniknęły. Teraz już może spać, powiedział po chwili. Bruce spojrzał na niego. Kto?
James odwrócił się i uśmiechnął. Ten drugi ja... Na pokładzie nikt się nie poruszał, tylko morze oddychało. Powoli, głęboko. Andrea wzięła syna za rękę, a Bruce położył dłoń na jej ramieniu. Byli trzej ludzie, których połączyło coś, czego nie dało się wyjaśnić ani zapomnieć. Niebo powoli się otwierało. Gdzieś w oddali przeciął je samolot. Cień skrzydeł prześlizgnął się po powierzchni wody, na moment przypominając tamten ogień sprzed tylu lat, ale tym razem nie było płomieni. Był tylko blask słońca i chłodny oddech wiatru. Kiedy wrócili na ląd, James był inny, ciszej mówił, mniej rysował. Nie potrzebował już ognia, by pamiętać. Pewnego wieczoru Bruce zapytał go, dlaczego chciałeś tam pojechać? James spojrzał na niego z łagodnością, której dorosły rzadko doświadcza od dziecka. Bo nie mogłem odejść, dopóki ktoś mnie nie znalazł. A teraz? Teraz już wiem, że jestem znaleziony. Tamtego dnia na Chichijima nie było cudów, nie było też dowodów. Była tylko cisza, morze i chłopiec, który oddał coś, co nie należało już do niego. I może właśnie to było najbliższe prawdzie. Bo nie każda pamięć ma być ciężarem. Niektóre istnieją tylko po to, by nauczyć nas odpuszczania. Ale historia na tym się nie kończy, bo James Leininger dorósł. I dziś, wiele lat później, jego opowieść stawia pytanie, na które nauka wciąż nie ma odpowiedzi. Lata minęły, dom w Lafayette ucichł. Na półce w pokoju Jamesa wciąż stały samoloty, równe szeregi zabawek, które pamiętały więcej niż powinny. Niektóre miały starte farby, inne urwane śmigła, ale chłopiec już się nimi nie bawił. Po prostu czasem przechodził obok. Dotykał ich lekko i szedł dalej. Koszmary ustały. Ogień, który kiedyś palił jego sen, zgasł sam. Noc wróciła do swojego rytmu. Znowu można było spać bez krzyku. Bruce siedział przy biurku, przeglądając stare notatki, kartki zapełnione datami, nazwami, słowami wypowiedzianymi przez dziecko, które miało w oczach ocean. Nie szukał już wyjaśnień. Każde z nich wydawało się mniejsze od prawdy, którą widział na własne oczy. Na jednej ze stron dopisał krótkie zdanie. Czasami pamięć jest dowodem, a dowód tylko ciszą. Zamknął notes. Nie otworzył go już nigdy. James dorastał jak zwykły chłopiec. Szkoła, przyjaciele, boisko. Tylko czasem, gdy słyszał samolot, unosił głowę z tym samym ruchem, który pamiętał z dzieciństwa. Nie lęk, raczej znajomość dźwięku, jak ktoś, kto nie musi patrzeć w niebo, żeby wiedzieć, jak wygląda. Andrea mówiła czasem, że w jego oczach wciąż widać niebo. Bruce uśmiechał się wtedy, bo wiedział, że to nie metafora.
Z biegiem lat historia rodziny Leiningerów obiegła świat, gazety, programy telewizyjne, książki. Jedni mówili, że dowód na reinkarnację, inni zbieg okoliczności. Ale ci, którzy słyszeli jego opowieść na żywo, milczeli, bo wiedzieli, że to nie jest historia o dowodzie, to historia o pamięci, która szuka spokoju. Doktor Jim Tucker z Uniwersytetu w Wirginii spotkał Jamesa, gdy chłopiec miał już jedenaście lat. Rozmawiali spokojnie, jak dwaj ludzie, którzy wiedzą, że nie wszystko trzeba rozumieć. Tucker zapisał potem w raporcie: nie odkryłem żadnego kłamstwa, tylko ślady traumy, której nie mogło być. I dodał jeszcze jedno zdanie, które przeszło do historii jego badań. Niektóre wspomnienia nie zaczynają się w tym życiu. W dwa tysiące dziewiątym roku ukazała się książka Soul Survivor. Na okładce chłopiec w lotniczym hełmie, z poważnym spojrzeniem i cieniem ognia w oczach. Bruce i Andrea opowiedzieli całą historię. Nie po to, by przekonać, lecz by zachować, by pamięć miała swoje miejsce. Bo jeśli nie zapiszesz ciszy, znika później, już jako dorosły mężczyzna. James wrócił raz jeszcze na plażę w Luizjanie. Sam. Wiatr pachniał solą, słońce było niskie. W dłoni trzymał mały model samolotu. Ten sam, którym bawił się jako dziecko. Postawił go na piasku. Poczekał, aż fala go dosięgnie i uniosła lekko, jakby chciała zabrać. Patrzył, jak odpływa. Nie gonił go wzrokiem. Nie trzeba było. Kiedy wrócił do domu, Andrea zapytała, o czym myślałeś tam nad wodą? James odpowiedział po chwili, o tym, że kiedyś byłem kimś, kto zginął w ogniu. A teraz? Teraz już wiem, że przeżyłem. Cisza wypełniła dom. Nie była ciężka. Była jak oddech po locie, bo nie każda historia kończy się śmiercią. Niektóre kończą się powrotem. Nie na ziemię, do spokoju. Dziś, gdy ktoś wspomina Jamesa Leiningera, mówi o cudzie. Ale może to nie cud. Może to tylko pamięć, która znalazła sposób, by wrócić. Jak echo samolotu, który nigdy naprawdę nie spadł.